Chodź, pokażę Ci sposób na tanie noclegi na Islandii. Wynajem auta z namiotem na dachu i spanie na kempingach. Koszt wynajmu auta na moim przykładzie to około 600 zł doba. Oczywiście zależy od wypożyczalni i długości wynajmu. Plus oczywiście dodatkowo koszt paliwa, no ale auto to jednocześnie środek transportu na trasie. W standardzie otrzymujemy dodatkowo śpiwory, materac, poduszki, krzesła, stoliki, sztućce, talerze, czyli swego rodzaju zestaw przetrwania. Można też dopłacić za akcesoria dodatkowe. Za nocleg na kempingu za dwie osoby i samochód w pierwszym przypadku zapłaciliśmy 140 zł, za drugi 170. Kempingi są powszechnie dostępne, oczywiście oferują różny standard, polecam po prostu sprawdzać opinie na Google. Nie robiliśmy wcześniejszych rezerwacji, przyjeżdżaliśmy po prostu na kemping, który mieliśmy najbliżej na trasie. Jeżeli nie było już obsługi, a zazwyczaj nie było, bo przyjeżdżaliśmy późno w nocy, to po prostu rozliczaliśmy się za pobyt z samego rana. Każdorazowo płatności dokonywaliśmy kartą i jest to jak najbardziej powszechne rozwiązanie. Samo rozłożenie namiotu jest banalnie proste i nie wymaga specjalnie siły fizycznej. Zwalniamy dwie blokady, podnosimy pokrywę i tada! Nasz nocleg jest gotowy. Nie jest to oczywiście luksusowy standard noclegu, zwłaszcza że mówimy o warunkach kempingowych, ale dwie osoby spokojnie mogą się wyspać. Jeśli chodzi o złożenie namiotu, ścieżka podobna. Ściągamy sznurek, zaczepiamy blokadę i zrobione. Przyznaję, że bardzo sobie cenię w życiu komfort i nie każdą noc spędzaliśmy na kempingu, ale muszę oddać, że poranek z takim widokiem po przebudzeniu będzie jednym z moich najpiękniejszych wspomnień z tej podróży. Jakieś pytania?